Po raz pierwszy jestem zakochana, a przyjaciółka nie znosi mojego chłopaka. Lepiej się czujesz? Mam strasznego kaca. jakbym miał siekierę w głowie? Wywi. Co to? Kawa, przestaniesz wymiotować. Zaraz przyjdzie reszta. Zauważą, że byłeś pijany. Nawet nie spostrzegłem, kiedy zaczęło świtać. Nic dziwnego, skoro kręciło Ci się w głowie. Dzięki za pomoc. Zawsze Cię lubiłem. Napisałaś fajne słowa do mojej muzyki. I jest niezła. Czasem Cię nie rozumiem. To znaczy, Masz wszystko. Jesteś przystojny, możesz zdobyć każdą dziewczynę. Talentu ci nie brakuje. Więc czemu pijesz? Bo lubię. Wymiotować i się zataczać? Kiedy pijesz, świat przestaje dla mnie istnieć. Wątpię, byś nawet w takich chwilach zapominał o ojcu. Nie chcę o nim rozmawiać. Zaraz pęknie mi głowa. Powiedz mu, że nie podoba ci się, jak cię traktuje. Nigdy mnie nie słucha. Mam dość poczucia, że jestem nieudacznikiem. Nie możesz tak myśleć. Musisz tylko stawić mu czoło. Dzień dobry, a może raczej dobry wieczór. Co tu robicie o tej porze? Nie mogliśmy spać, czekamy na śniadanie. Na razie dostaliśmy tylko przypaloną kawę. Powiem ojcu, że następnym razem chcę jechać do pięciogwiazdkowego hotelu. Nie dostaliśmy śniadania. Wielkie dzięki za takie atrakcje. Za wcześnie dojrzali, jak na swój wiek. Idziemy na śniadanie? Nie mam ochoty spotkać się matki i Mauro. Co on ci zrobił? Nic. To moja mama uwodzi wszystkich facetów. Logiczne. Jest ładna, miła. Ale nie wierzę, żeby robiła to specjalnie. Podziwiasz ją, dlatego tak mówisz. Dios, si Nawet twarz mija mija jest to dla to ciebie w porządku. Wciąż nie, nie mogę uwierzyć, się, że poznałam Almerej. To było jak sen. Raczej koszmar. Prawda, Luchan? Wolę nic nie mówić. Dlaczego? Nie spodoba Ci się moje zdanie. Tym bardziej, że nie znosisz sprzeciwu. Nie znasz mnie. I nie masz pojęcia, jaka jestem. Kiedy w sierocińcu zjawiał się ktoś nowy, wystarczyło, że spojrzałam mu w oczy. I od razu wiedziałam, jaki jest. Co widzisz w moich? Nie znosisz sprzeciwu. Nie mydl mi oczu i nie udawaj takiej dojrzałości. Mów, co myślisz? Łatwiej ci zrzucić winę na mamę niż przyznać, że ci się podoba. Sądzisz, że będzie wolał staruszkę? Nie masz pojęcia, ile warta jest twoja mama. Oddam ją za 10 peso. Sama cię wychowała. Nie pozbyła się ciebie przy pierwszej okazji. A ty bez przerwy z nią rywalizujesz. Co ona sobie myśli? Jest naprawdę mądra. Cierpienie pomaga szybciej dorosnąć. Trafiłam na prawdziwe filozofki. Jak jesteś ślepa, kup sobie psa przewodnika. Zadzwoń do tatusia, zaraz przybiegnie cię bronić. Wolę jego ojca od twojej matki. Masz coś do niej? Wystarczy na nią spojrzeć. Zaraz spuchną ci oczy. Nie pasujesz tutaj. Odkąd przyjechałaś, wszystkim przeszkadzasz. Przymknij się, kłopó ucha. Artyści przynajmniej zarabiają na życie pracując. To lepsze niż skorumpowany świat polityki. Połknęłaś coś? Śmieje się z mojego chrapania. Naprawdę mam duże uszy? Nie. Zbiję jej okulary. Najlepiej ją ignorować. Nie wiem, czy mi się uda. Nie znoszę jej. Zaśpiewajmy coś. Gdzie nasza gwiazda? Najpierw dzień dobry. Zadałam pytanie. Czemu jej szukasz? To moja sprawa. Lepiej porozmawiamy na zewnątrz. Między nami jest przestępca. Osiwieje przez nią. Chodźmy coś zjeść. Jak się czujesz? Co to? Pewnie dyplomy z gratulacjami od Almy. To nie dyplom, tylko anonim. Tu jest napisane, że całowaliście się wczoraj w ogrodzie. To nieprawda. Wszystko ci wyjaśnimy. Celina poprosiła koleżanki, żeby pomogły jej poderwać Miguela. Ty to napisałaś? Widziałaś mnie wczoraj z Diego. Przeczytaj dalej. Rzekomo pilnowałam, żeby Wiko was nie przyłapała. Dokąd idziesz? Której części nie zrozumiałeś? Wychodząc, sprawisz satysfakcję osobie, która to napisała. Poza tym, podobam ci się? Dziękuję osobie, która to napisała. Celina mi się podoba i dzisiaj wieczorem chciałem jej o tym powiedzieć. Ten, kto za tym stoi, zapłaci za wszystko. Możesz liczyć na moją pomoc. Wyjechała? Sama w środku nocy? Pozwoliłeś jej? Szybko telefon. Sprawdza, czy wszystko w porządku. Na pewno do ciebie zadzwoni. Czemu tak źle ją traktujesz? Mama jest do niczego. Zgubi się zaraz za rogiem. Takie są gwiazdy. Ładne opakowanie i pusto w środku. Udajesz kogoś, kim nie jesteś. Dzisiaj jest dzień filozofa? Przepraszam. Jestem zła, a dogryzam Tobie. O co to chodzi? Mogła się przynajmniej pożegnać. Myślała, że nie chcesz jej widzieć. Zabolało ją to, co zrobiła. Jasne. Pomyślała też, że coś do mnie czujesz. Tak powiedziała? Nieważne. To prawda?